Dobar dan. Jeśli myślicie, że w tym filmie zobaczycie słoneczne i piękne Rovinj razem z nami, to trochę macie rację, a trochę się mylicie, bo zdążyliśmy już nagrać wejście do tego odcinka i było potwornie pochmurnie, prawie że deszczowo i nawet chłodno, a w międzyczasie na koniec dnia wyszło słonko, więc nie zdziwcie się, ale początek będzie pochmurny, a potem będzie radośnie i słonecznie, bo przyjechaliśmy tutaj my i przywieźliśmy piękną pogodę z Polski. Nie wiem, co można powiedzieć na start innego niż witamy w Rovinj. Pierwszy raz na Istrii, na półwyspie Istria w Chorwacji. Przyjechaliśmy tu dosłownie dzień wcześniej od tego momentu, kiedy nagrywamy ten materiał. Jesteśmy jeszcze trochę zmęczeni. Nie chcę powiedzieć, że zwłaszcza kierowca, bo moja pasażerka, operatorka kamery też była bardzo dzielna, ale też się przy okazji zmęczyła. No ale teraz robimy sobie wycieczkę pierwszą naszą, więc razem wspólną z wami właśnie do miasta Rovinj. A ja jeszcze nie mam tej pewności przed kamerą, bo wyprowadziliśmy się z Chorwacji dziewięć miesięcy temu? Jakoś tak? I w zasadzie nie, ma, nie jestem jeszcze w tym trybie, że pokazuję wam Chorwację tak jak kiedyś, kiedy żyliśmy w tej Chorwacji, bo dla nowych widzów informacja, ja i moja operatorka kamery w tej Chorwacji kiedyś żyliśmy przez półtora roku i było bardzo fajnie. I bardzo fajnie jest też po prostu do tej Chorwacji wrócić, dlatego zapraszamy na wycieczkę. Jak tam pierwsze wrażenia?
No ładnie. Już odczuwasz tak, że w Chorwacji.
Tak? A nie masz takiego, że to bardziej Włochy?
Nie.
Nie?
Ale ja nie za bardzo byłam we Włochach.
To, co nam się nie podoba, to aktualna pogoda. Ale tam to widać takie specyficzne niebo. W sumie często wiosną spotykane w Chorwacji takie odcięcie. To świadczy o tym, że prawdopodobnie się jeszcze dzisiaj wypogodzi i będzie dużo ładniej. Także trzymamy kciuki za ładniejszą pogodę. Nie no, będzie pogoda, będzie słońce, prawda? Prawda, że będzie? Prawda? Prawda?
Jak pierwsze wrażenie?
Mi się bardzo podoba.
Mi też.
Ale mówili tutaj, że wąskie uliczki, a one są bardzo szerokie tak naprawdę. Proszę bardzo.
Ja myślę, że może jeżeli poszukać, to można odnaleźć. Nie, ładnie.
No. Tak.
Pierwsze wrażenie bardzo fajne.
Mhm, ale to jest duży kontrast względem Dalmacji właśnie, gdzie żyliśmy. Eee, może faktycznie byłoby inaczej, gdyby świeciło słońce, ale jest bardzo kolorowo. Te, te kamienice wszędzie tutaj są naprawdę takie sympatyczne, bym powiedział. I to
I ja, wydaje mi się, że trochę więcej zadbane.
tak, to jest jedna z pierwszych rzeczy, które zauważyliśmy właśnie na Istrii, że jest dużo więcej porządku. Gołębie, co wy robicie? <laughs> Że jest dużo więcej porządku i zastanawiam się, dlaczego tak jest. No okej, im dalej na południe, tym większy bałagan, to jest jakby domena Europy. Eee, chociaż ten bałagan potrafi być uroczy na swój sposób, powiedzmy. Mm, ale tutaj nie jest, nie jest tak jak w Dalmacji właśnie. Tu, tu jest taki poziom naprawdę bardziej jakby no, za-, zachodnioeuropejski, jeżeli chodzi o właśnie porządek. To jest y, coś, co chyba może i jest charakterystyczne dla Istrii względem innej części Chorwacji, ale to się nam oczywiście podoba. To taki fajny kontrast. Ja nie mam jeszcze takiego faktycznie pełnego skojarzenia z Italią, ale ono chyba coraz więcej mi się też jednak w głowie pojawia. No. Także idziemy dalej.
I troszkę przypomina mi mózg z Szybenika i troszkę przypomina z Starego Gradu i wszystko to na- namieszane.
Ale ty mówisz o biżuterii?
<laughs> Nie, to ja po prostu oglądam.
<laughs> No ale co, miks chodzi o taki kilka różnych miast w Chorwacji, tak? Po prostu.
Tak, tak. Ale ja myślę, że to po prostu pierwszy efekt, kiedy wracasz gdzieś, to mózg szuka czegoś podobnego.
Mm, ale faktycznie jest skojarzenie z Szybenikiem. Takie lekkie, chociaż Szybenik nie jest taki kolorowy jak Rovinj, mam wrażenie.
Proszę. Tak.
No.
No ciekawe. <laughs> Ja myślę, że to w każdym miejscu będziesz szukać takie, no, takie podobieństwo. To nie trzeba filmować.
Dlaczego? Tu wszystko chodzi o pierwsze wrażenie. Że zawsze porównujesz? No a do czego jeszcze masz porównanie? Coś ci się kojarzy ze Splitem na przykład?
Nie. No ze Splitem na przykład nie. No Stary Grad, tam marina taka bardzo podobna. Eee, no i plus w takich samych warunkach <laughs> byliśmy tam, to to też takie.
No tak, było pochmurnie.
I coś było takiego z Omiża, ale tak w środkowej tej części. Nie wiem dlaczego.
A nie, ja nie mam w ogóle skojarzenia z Omiszem. Może dlatego, że ja Omisza w ogóle nie, nie chcę pamiętać.
Ale to tylko...
<laughs>
Ale tylko takie uliczki niektóre.
A.
To też takie chorwackie. Kiedy numery do budynków przed na ziemi napisane.
Faktycznie, tak było.
W Splicie też tak było. A to jeszcze takie z pierwszych wrażeń, że fajnie, że będziemy tu całych dwa tygodnie i zdążymy poznać to miasto i zrozumieć te uliczki, zapamiętać, gdzie skręcać, gdzie jakie, jakieś, nie wiem, odkryć nowe sklepy, tak, nowe restauracje.
Dwa tygodnie. Mhm.
I to będzie tak jak wtedy w Splicie, okej, może nie tak <laughs> fantastycznie dobrze jak w Splicie, bo nie tak długo, tak.
<laughs> No tak, bo to nie półtora roku.
Ale kiedy na przykład widzimy gdzieś e, coś ze Splitu nagrywane, to od razu przypominamy sobie i to, to o, ja pamiętam tę uliczkę i coś takiego.
Tak, kiedyś w ogóle jakiś losowy film na Netflixie obejrzeliśmy, który był nagrywany w stu procentach w Splicie, gdzie nawet y, poznawaliśmy, już tytułu teraz nie przypomnę, e, gdzie nawet poznawaliśmy miejsca typu, o, jechaliśmy tym tunelem tam kiedyś, nie wiem, o, to było moje pierwsze miejsce, osiedle, gdzie, gdzie tam żyłem na przykład.
Mm.
I to ciekawe, no to oczywiście, że tutaj nie będzie takiego odczuwania, e, ale, ale fa- tak.
Ale zdążymy, zdążymy
Tak, no i to jest też fajne, no bo ja myślę, że mało kto przyjeżdża na przykład na dwa tygodnie urlopu do Rovinj. Znaczy ja myślę, że są tacy ludzie, ale my jakby nie odczuwamy takiej, nie wiem, presji, że, że my musimy tutaj zapierniczać po każdej uliczce, wszystko, wszystko tutaj poznać. Po prostu chodzimy i, i robimy to bardzo powoli, bardzo polako, polako. Także to jest fajne. Rovinj jest fajny, na pierwszy rzut oka. Są takie uliczki charakterystyczne dla chyba każdego starego miasta przed sezonem, czy tam po sezonie, że są całkowicie puste.
Mhm.
I to też jest takie fajne.
Tak, przed sezonem albo po sezonie to doświadczenie kompletnie inne.
Tak, ale o tym, czy warto będzie bardziej przed sezonem, czy po sezonie odwiedzić Chorwację, to w ogóle chcemy nagrać oddzielny odcinek, bo mamy jakieś doświadczenie, które myślę, że może być pomocne dla wielu z Was. Idziemy tu. Trochę się nam zgłodniało. I idziemy na łatwiznę, bo idziemy na pizzę.
Tak.
cztery i siedem ocena na Google, więc sprawdzimy, czy to prawda. O, tu jest nawet chyba cennik od razu do wglądu dla was. Tak. Czy sobie, że poszliśmy na łatwiznę, że pizzę wybieramy, bo, bo nie chcemy nic innego chorwackiego, ale my lubimy chorwacką pizzę, to jest po pierwsze. A po drugie, wczoraj jak przyjechaliśmy z trasy, no to byliśmy na normalnym obiedzie, ale tego po prostu nie filmowaliśmy, bo byliśmy wykończeni jak konie po westernie.
Filmowaliśmy.
Filmowaliśmy jak, je, jak jemy? Boże, ja już nie pamiętam, byłem tak zmęczony.
Filmowaliśmy i pokazywaliśmy, co zamówiliśmy.
Racja, ja po prostu nie wiem, jeszcze nie złożyłem tego filmu i nie pamiętam, czy tego użyłem, czy nie. <laughs> Dobra. Mm.
Tęskniliśmy za tym. No.
Ładnie, prawda?
Tak. Ile to kosztuje? osiem, dziewięć?
Eee, ta akurat dwanaście, eee, ta dziewięć pięćdziesiąt, mm, sałata miksowa sześć, piwo większe trzy pięćdziesiąt, mniejsze dwa pięćdziesiąt.
Mhm. Mhm. Taniutko.
Tak.
Pachnie bardzo ładnie.
Zobaczymy, co dalej. Drogo w tej Chorwacji jest zjeść czy tanio?
Troszkę drogo. No, na przykład dwie pizzy, piwo, ile tam?
Proszę. Dwa piwa. Dwa piwa, dwie pizze i sałatka, znaczy kilka ogórków i pomidory, które są przepłacone. No ale tak to wygląda.
Taka witryna z Lidla, <laughs> ryba.
<laughs> Hello, fishy. No, poprawiła się pogoda ładnie.
To takie dziwne, że w kurtce, nie w Chorwacji.
Ale, ta, ale my jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że w sumie wiosna to może być wszystko tak naprawdę. Pięknie jest.
Tak.
Co zauważyliśmy, co było tak szybko rzucające się w oczy, chociaż spędziliśmy tu dwa dni, względem Dalmacji, w której spędziliśmy półtora roku kiedyś, żyjąc normalnie.
To, że kelnery e, naprawdę martwią się o tobie. <laughs>
Ta. Zwracają uwagę po prostu bardzo szybko, przychodzą. W zasadzie drugi dzień i drugi przypadek, że ktoś przychodzi i informuje was, kiedy będzie wasze jedzenie, że albo że będzie już niedługo, że nie wiem, czy czegoś potrzebujemy, czy coś tam, czy czegoś nie potrzebujemy, czy coś zabrać i w ogóle. Gdzie w Dalmacji jakby okej, w sensie obsługa była taka, no nie wiem, poprawna, po prostu poprawna.
Tak. W Chorwacji ogólnie fajna obsługa, ale tu po prostu y, naprawdę jakoś o tobie bardzo martwią się.
I tak. Tak, bardziej, bardziej tańczą jakby nad, nad całym procesem i, i wcześniej, i w trakcie, i później, ale jednocześnie nie są nachalni. Nie, nie, nie coś takiego, że o, czy smakowało, o, czy w ogóle coś tam jeszcze, i w-, ale tak z, z wyczuciem. To jest takie pierwsze wrażenie, być może teraz, kiedy to nagrywamy, to będzie jakieś fatum, że wszystko się zmieni. Dzień dobry pani. Mamy nadzieję, że pani również się podoba w Chorwacji. Bardzo ładne selfie na pewno się uda. <laughs> Więc zobaczymy, jak to będzie dalej. O, tak jest pięknie. Pogoda się poprawiła, także tylko się cieszyć. To jedno z takich chyba najsłynniejszych miejsc Rovinj, takie bardzo fotogeniczne. Taka drobna uliczka prowadząca do morza właśnie. Bardzo klimatyczna. <laughs> Operatorka kamery czuje się jak księżniczka w swoim żywiole.
To już nie wielika z mlekiem.
Nie.
To macchiato large.
Bardzo zdziwiliśmy się, że nie było naszej kawy <laughs> nigdzie.
Nie, naprawdę nie piszą e, w menu, że wielika z mlekiem w Dalmacji i wszędzie, tylko wielika z mlekiem.
Mhm. Tak.
I dla nas to było takie zaskoczenie, bo co tam, wielika z mlekiem to w sensie americano, czy, czy, czy jak? O, a tu już to macchiato.
Tak. I powoli zbliżamy się do końca pierwszego odcinka z Rovinj i w sumie taka, takie przemyślenie. Nie wiem, czy zauważyliście, w zasadzie to nie przemyślenie, ale pytanie. Nie wiem, czy zauważyliście, drodzy nasi widzowie, kochani, że w stosunku do innych filmów tam z Rovinj, z Chorwacji, bo przed naszym wyjazdem sporo tych odcinków różnych, jakichś innych vlogów czy coś obejrzeliśmy z Rovinj, żeby zobaczyć, gdzie my jedziemy, jak się to miasto prezentuje. E, dowiedzieliśmy się o historii tego miasta, o tym, jak powstało, kiedy było we władaniach Włochów, kiedy Chorwatów, kiedy Marsjanów i innych takich e, różnych <laughs> nacji i wynalazków. E, to nie wiem, czy zauważyliście, ale my też nie podawaliśmy żadnych dat, e, jak się nazywają kościoły, pod czyim wezwaniem zostały wzniesione i tak dalej, i tak dalej. W skrócie mówiąc, nie ma tu historycznych ciekawostek w ogóle na tym vlogu. Nie ma dat, nie ma takich różnych innych rzeczy, ponieważ uznaliśmy wspólnie, prawda? Wspólnie, że, że to będzie vlog i że to będą filmy głównie bazujące na odczuciach, na emocjach, na omijaniu tłumów, bo jest naprawdę tłoczno.
Tak.
W zasadzie wydaje się, że jest środek sezonu czasami, przynajmniej takie mam wrażenie. I uznaliśmy, że będziemy bardziej wam pokazywać i mówić, jak nam się podoba, jak nam się nie podoba. I mam nadzieję, że taki styl takich filmów podoba się wam bardzo. Zapraszamy do subskrybowania kanału, bo za chwilę jeszcze więcej filmów z Chorwacji. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Bok.